Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. To jest kolejny odcinek z cyklu Domowy Mining. Można by powiedzieć, że człowiek nie tylko żyje kopaniem eteru. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam, jak za pomocą minera N B Miner wykopać walutę, kryptowalutę RavenCoin. Ja jestem Bartosz, to jest B K World. Zapraszam serdecznie do oglądania. Wielu z Was pewnie zastanawia się, co się stanie z górnikami, z całym tym sprzętem, kiedy Ether przejdzie już na Proof of Stake, tak zwane, tak zwany Ether dwa zero. Musicie pamiętać, że świat kryptowalut to nie tylko, to nie tylko Bitcoin, to nie tylko Ether, ale oczywiście też jest wiele projektów, które są warte uwagi. Jednym właśnie z takich projektów jest, jest blockchain RavenCoin. Blockchain, który powstał w dwa tysiące osiemnastym roku, ma swój natywny coin w postaci właśnie kryptowaluty Raven, którą jak sobie w tym momencie zerkniemy na coin market cap kropka com, aktualnie zajmuje pięćdziesiąte szóste miejsce, jeśli chodzi o kapitalizację na rynku kryptowalut. Aktualna wycena tej kryptowaluty to dziewiętnaście centów. Jak sobie spojrzymy tutaj na, na dane z siedmiu ostatnich dni, również i ta kryptowaluta za, zaliczyła tutaj ciekawy wzrost, około dwudziestu siedmiu procent. Ale tutaj co jest ważne, to musicie wiedzieć, że jest to kryptowaluta, którą da się kopać, można kopać całkiem skutecznie już nawet teraz. Ale jest kilka takich informacji. Aktualnie kapita-, kapitalizacja tej kryptowaluty to, jak, jak widzicie tutaj, półtora miliarda dolarów. Jest to, jest to kryptowaluta, która w momencie, w momencie uruchomienia blockchainu Raven nie została, nie zostało wykopane na samym starcie z blokiem, z, z blokiem Legacy ani jeden coin i w tym momencie, tak jak sobie zobaczycie, mamy aktualnie na rynku wykopanych o ponad osiem miliardów mm, kryptowaluty RavenCoin, a maksymalna ilość, jaka będzie podaż tutaj w tym wypadku, to jest dwadzieścia jeden miliardów coina Raven. Sam blockchain umożliwia tak naprawdę tworzenie nowych, nowych tokenów, nowych coinów, które, które tutaj pozwalają na, na pewną to-, tokenizację, tak? Pewnie już słyszeliście pojęcie tokenizacja różnych aktywów, na przykład tokenizacja dzieł sztuki, tak? Ale jest to na pewno temat na, na osobny odcinek. Ja dzisiaj chciałbym się skupić na tym właśnie, jak wykopać kryptowalutę RavenCoin i, i musicie wierzyć mi na słowo, tutaj za chwilę Wam to w ogóle zaprezentuję, że jest to kryptowaluta, którą bardzo łatwo i szybko wykopać. Kiedy przejdziemy sobie do, do strony, do poola two miners kropka com, jak sobie tutaj zerkniecie, również i ten pool oferuje właśnie kopanie kryptowaluty RavenCoin. W tym momencie, jeśli chodzi o tą kopalnię, jest to, jest to, jest to kopalnia, która w tym momencie two miners kropka com jest drugą co do, drugą co do wielkości kopalnią. Tak, oczywiście Kopany Ether aktualnie, aktualnie moc obliczeniowa dla tej kopalni to dziesięć, prawie jedenaście terahaszy na sekundę. RavenCoin w tym momencie na drugim miejscu, ponad dwa terahasze na sekundę. Jak widzicie tutaj minimalna wypłata, aby środki pojawiły się na waszym portfelu, to dziesięć, dziesięć Ravenów. Przejdźmy dalej. Oczywiście garść, garść oczywiście statystyk, jeśli chodzi o, o tą kopalnię. Wszystko tutaj macie ciekawie i fajnie obrazowo rozpisane. Co jest, co jest ważne, jeżeli chodzi o same kopanie Raven, to bloki, inaczej, nagroda za każdy blok, który pojawia się, pojawia się w sieci, pojawia się w blockchainie, to pięć tysięcy Ravenów i tutaj, tutaj naprawdę ta nagroda cały czas bardzo fajnie, fajnie wygląda, ale tak jak wspomniałem kilka minut wcześniej, chwilę wcześniej, jest do wykopania aż dwadzieścia jeden miliardów. Kopiemy od dwa tysiące osiemnastego roku tą, tą kryptowalutę, więc jest tutaj co jeszcze, jeszcze, jeszcze robić. Prowizja kopalni to tylko jeden procent, ale co jest wa- ważne tutaj dla Was na pewno, to minimalna wypłata to dziesięć, dziesięć Ravenów. Oczywiście oprócz poola potrzebujemy również oprogramowanie, czyli to popularnie zwanego minera. Ja w dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam, jak skonfigurować oprogramowanie N B Miner. N B Miner pozwala właśnie tutaj kopać RavenCoin i, i na kartach od Radeon, jak i od Nvidia, więc tutaj każdy z Was na pewno własnym sumptem będzie mógł w podobny, w podobny sposób skonfigurować właśnie tego minera. Oczywiście, aby pobrać, pobrać N B Miner, ja zostawię tutaj pod filmem w opisie, opisie filmu link i tutaj w dniu dzisiejszym zainstalujemy sobie najnowszą wersję N B Miner, wersja trzydzieści sześć kropka jeden. Tutaj potrzebujemy ściągnąć sobie N B Miner właśnie spakowany katalog. Każdy oczywiście własnym sumptem sobie, sobie to ściągnie i zapisze w dowolnej lokacji, jeśli chodzi o, o ten plik, o ten katalog. Ok, ja sobie oczywiście już pozwoliłem ściągnąć i za każdym razem tutaj to powtarzam, ale faktycznie tak, to, tak, tak to wygląda. Katalog jest oczywiście spakowany, należy go, należy go rozpakować. Tak jest, u mnie już został katalog rozpakowany. Jak przyjrzymy się bliżej, to te, te pliki, które tutaj znajdują się w katalog-, tym katalogu, nie różnią się w zasadzie wiele od, od innych minerów. Jest to podobne oprogramowanie. Oczywiście nas będzie interesowało właśnie tutaj ten plik start, start Raven, który za chwilę będziemy edytować. Ale zanim przejdziemy w ogóle do edycji, to potrzebujemy tak naprawdę mieć również i adres portfela. Adres portfela, który posłuży nam właśnie po to, kiedy osiągniemy to minimum, te, te dziesięć Ravenów, gdzie coiny właśnie będą wysyłane właśnie pod ten wskazany adres. Co jest fajne, to te przelewy cyklicznie odbywają się średnio, czy nie średnio, dokładnie co dwie godziny odbywa się przelew.
środków z wykopania właśnie w tym poolu, w poolu, już Wam mówię, two miners kropka com i działa to bardzo szybko, bardzo, bardzo sprawnie i tutaj nie można w ogóle powiedzieć, że coś tutaj działa nie tak. Ok, tak jak widzicie, prowizja jeden procent w tej kopalni za jeden blok pięć tysięcy Ravenów, oczywiście podzielony równo, równoznacznie na wszystkich tutaj minerów, którzy, którzy będą, podłączą się pod to kopanie. Ok, jeśli macie już oczywiście ściągnięty i, i rozpakowany katalog, to za chwilę do niego wrócimy. Ja oczywiście też w opisie pod filmem zostawię Wam, co należy, należy w pliku zmienić, ale dla tych, co chcą sami spróbować, przechodzimy do zakładki jak zacząć. I jak zobaczycie sobie tutaj, macie dokładnie instrukcję, co należy wpisać, jeżeli chodzi o, o ten plik tekstowy, plik wsadowy, tak, jeśli chodzi o N B Miner. Oczywiście są również dostępne inne minery, jak na przykład T-Rex czy G-Miner, które są, są desygnowane stricte pod, pod karty od, od Nvidia. Z kolei Team Red Miner bardziej tutaj pod Radeon. N B Miner z doświadczenia wiem, że działa tutaj i na, i na kartach od czerwonych, jak i zielonych, więc w dniu dzisiejszym, żeby tutaj wszystkim ułatwić, to skopiujemy sobie właśnie tą, tą treść tutaj ustawienia dla N B Miner. Ok, mamy to skopiowane. Wróćmy sobie tutaj do naszego pliku startowego, wsadowego. Oczywiście otwieramy edycję. To, co tutaj, to, co tutaj widzicie, możecie w całości usunąć. Wklejamy to, co, co potrzebujemy. I tutaj bardzo, bardzo ważna, kluczowa sprawa. W tym miejscu, to już pewnie się domyśliliście, należy to usunąć i w tym miejscu tutaj podać swój adres portfela. Oczywiście ja również mam, mam ten adres portfela już przygotowany. I co tutaj jest ciekawostką? Oczywiście możecie tutaj wyko- wykorzystać dowolny portfel, dowolny portfel, który obsługuje, obsługuje właśnie kryptowalutę Raven, ale jeśli nie macie, to przechodząc do strony ravencoin kropka org możecie sobie tutaj pobrać portfel dla, dla RavenCoin na, na Windowsa, na Maca, na, na system operacyjny Linux, jak oczywiście wykorzystać, wykorzystać inne, inne portfele trzecich stron, jak na przykład właśnie Atomic Wallet, czy Exodus, czy Edge. No jest tego tutaj bardzo, bardzo wiele. Oczywiście tutaj każdy z Was ma, ma możliwość tego wyboru i wybrania sobie dowolnego portfela lub też skorzystania z portfela, który już posiadacie, a wiecie, że obsługuje kryptowalutę Raven. Oczywiście, jeżeli chodzi o trzecią alternatywę, to również na przykład możecie, możecie podać od razu na przykład adres publiczny portfela Raven, na przykład z giełdy, z giełdy Binance i od razu z wykopania przekierować od razu środki na giełdę. Jeśli sobie spojrzycie szybciutko na, na możliwości w ogóle, jakie markety obsługiwane są przez RavenCoin, to tak jak widzicie, Binance, tak, w stosunku do U S D T, do, do B T C, do klasycznego, klasycznego dolara. I tak można zauważyć, że większość większych giełd tutaj na, na rynku kryptowalut oczywiście obsługuje, obsługuje tą kryptowalutę. Ale okej, wróćmy dalej do, do konfiguracji. Jesteśmy tutaj w tym miejscu. Raven Wallet skopiowany. Skopiowałem go jeszcze raz, żeby się upewnić, że na pewno mam go przeklejonego i tutaj kontrol V i wpisujemy swój adres. Ok, oczywiście rig I D możecie to nazwać, nazwać własną nazwą dla, dla uszeregowania tych wszystkich właśnie waszych koparek, czy też, czy też sprzętów, które wy posługujecie się podczas kopania. Ja nazwę to Bart jeden. Oczywiście plik zapisujemy i można powiedzieć, że sam, sam miner już jest w tym momencie skonfigurowany. Ok, wróćmy do tego katalogu, gdzie jest zapisany właśnie N B Miner i już możemy przystąpić do kopania. Naciskamy Start i tak jak widzicie, za chwilę, za chwilę rozpocznie się kopanie. Oczywiście należy zezwolić na dostęp, załaduje się oczywiście D A G, chwilę to potrwa i za chwilę do Was wracam, jeśli tylko karty rozgrzeją. Jak widzicie, już pierwszy, pierwszy share się pojawił. Tutaj w tym momencie pracujemy na, na stokowych ustawieniach kart. Co od razu na pewno rzuci Wam się w oczy, to zapotrzebowanie, zapotrzebowanie na prąd. W tym momencie, jeśli spojrzymy na, na kartę R T X trzydzieści siedemdziesiąt na stokowych ustawieniach, czyli power limit jest na, na stu procentach, to dwieście dziewiętnaście watów potrzebnych do zasilenia, zasilenia tej karty w tym momencie. Jest to na pewno sporo, ale musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o samo kopanie Raven, RavenCoin, to tutaj ten algorytm, który jest wykorzystywany do, do, do kopania tej kryptowaluty, czyli KawPow, jest tutaj bardzo, bardzo prądożerny. Na pewno dużo więcej potrzeba energii tutaj w stosunku do, do Ethereum, do, do Etheru. Oczywiście tutaj możemy sobie popracować nad tymi ustawieniami, ale musicie wiedzieć, że jestem w stanie na przykład na karcie trzydzieści siedemdziesiąt osiągnąć powiedzmy wydajność, moc obliczeniową około dwudziestu dziewięciu megahaszy na sekundę przy, przy memory clock około tysiąc dwieście, znaczy nie około, dokładnie tysiąc dwieście megaherców, jeżeli chodzi o, o ten zegar. Za chwilę tutaj pojawi się na pewno dużo większa liczba, ale zobaczycie, kiedy zaczniemy tutaj manipulować suwakiem power limit, to z-, To zbicie, zbicie tego power limitu na przykład do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, zauważycie, że wydajność, moc obliczeniowa hash rate tej karty dramatycznie się, dramatycznie się pogorszy. Co już teraz widzicie, w tym momencie podbiliśmy o tysiąc dwieście megaherców, jeżeli chodzi o pamięć i mamy prawie dwadzieścia dziewięć megahaszy na sekundę. Kiedy tutaj ten power limit zbije do siedemdziesięciu procent, zobaczycie właśnie tą, tą różnicę. Z tego, co zauważyłem, takie optymalne, optymalne ustawienia, jeżeli chodzi o power limit dla, dla tej karty, żeby ta wydajność, moc obliczeniowa zbyt mocno nie spadła, żeby utrzymywała się w granicach właśnie dwudziestu dziewięciu megahaszy na sekundę, będzie w okolicach pewnie osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu pięciu procent, jeżeli chodzi o zużycie energii. Podobnie oczywiście ma to się w przypadku, w przypadku innych kart. W moim przypadku jest to Radeon, przepraszam, R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Tutaj w tym momencie akurat tego nie będę manipulował, ale możecie zauważyć, że w tym momencie osiągamy na trzydzieści siedemdziesiąt dwadzieścia dziewięć megahaszy na sekundę przy zużyciu prądu sto pięćdziesiąt trzy waty. Ok. Jak widzicie, share'y już wpadają. Share'y już wpadają. Za chwilę jeszcze wrócimy do, do tych ustawień, ale pokażę Wam też dokładnie, jak w ogóle, jak w ogóle tutaj y, sprawdzić, jaką, jakie macie już, y, jakie macie już wydobycie. Musicie wrócić właśnie do, y, do, do poola two miners kropka com. Oczywiście wybrać sobie kopalnię RavenCoin, przejść do pane-, panelu kontrolnego i tutaj w tym miejscu wpiszecie swój adres portfela, który wpisaliście przy ustawieniu właśnie kopania, kopania za pomocą N B, N B Miner. Ok, to sobie zamkniemy i tutaj po prostu przekleimy ten portfel, adres publiczny tego portfela. I tak jak widzicie, w tym momencie mam już, mam już wykopane ponad jeden, jeden RavenCoin, niepotwierdzone saldo, które zostanie oczywiście przelane po, po pojawieniu się kolejnego, kolejnego bloku, kolejnych bloków tak naprawdę pojawi się tutaj na moim niewypłaconym saldzie. I tak jak mówiłem wcześniej, trzeba uzbierać dziesięć RavenCoin, aby, aby ten przelew co dwie godziny trafił na Wasz już zewnętrzny portfel. Na portfel na przykład Exodus, czy też na giełdę Binance. Tutaj kwestia, kwestia dowolna, każdy z Was na pewno ma swój własny plan, jeśli chodzi o kopanie kryptowalut. Tak jak tutaj widzicie, mój udział w zyskach przy zatwierdzeniu bloku, jeśli oczywiście ten pool trafi blok, to jest trzydzieści pięć dziesięciotysięcznych procenta dla, ca-, dla całej kopalni, co w tym momencie przekłada się, za, za każdy blok otrzymam zero siedemnaście, zero siedemnaście RavenCoin. To tak, to tak pokrótce, tak? Oczywiście tutaj możecie sobie zerknąć sami, jak to tutaj, jak się kształtują te wszystkie tutaj Statystyki, nagroda, tak jak widzicie, bloki dojrzewa-, dojrzewające, początkujące i tutaj jaki udział w poszczególnych blokach ma, mają moje, moje karty. Ok, wróćmy dalej do samego minera. Co tutaj widzimy? dwadzieścia osiem kropka osiem przy zużyciu prądu sto pięćdziesiąt trzy watty. Tak jak mówię, trzeba, musicie tutaj popracować nad swoimi kartami, jakimi macie, aby troszkę więcej wyciągnąć. Oczywiście musicie poszukać swój własny sweet spot. Ja w tym momencie osiągnąłem łączny, łączny hashrate dla trzech kart pięćdziesiąt osiem megahaszy na sekundę, z czego tylko na razie trzydzieści siedemdziesiąt jest, jest tutaj podbita. Przejdę sobie do szesnaście sześćdziesiąt Ti. Wykorzystam szybko zapisany mój tutaj, moje, moje ustawienia, ale ustawienia, które i tak muszę skorygować. Power limit damy na osiemdziesiąt procent i zaraz zobaczymy, jak tutaj to się zachowa. I to samo zrobimy dla R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Podbijemy power limit i zobaczymy, jakie tutaj wskazania się pojawią na tym minerze. Ok, za chwilę do Was jeszcze wrócę. Ok, tak jak widzicie, sobie tutaj karty spokojnie kopią. Dla trzydzieści siedemdziesiąt R T X średnio około trzydzieści, trzydzieści megahaszy na sekundę przy ustawieniach pamięć tysiąc trzysta megaherców, power limit osiemdziesiąt procent, zużycie prądu w tym momencie sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt pięć watów. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to kopanie, kopanie RavenCoin jest oczywiście bardziej prądożerne niż w przypadku, w przypadku Etheru, ale tutaj, tak jak mówię, jest to alternatywa na wypadek, co by było, gdyby od jutra na przykład już pojawiło się E T H dwa, E T H dwa zero i tutaj pokazuję Wam w tym momencie tą alternatywę. Oczywiście również inne coiny można kopać. Warto tutaj przeglądać na bieżąco what to mine, które, które coiny są bardziej dochodowe, w którym momencie i tutaj gdzieś tam mm, szafować tymi, tymi algorytmami, tak? Aby nie okazało się, że kopiecie coś, co jest tak naprawdę nierentowne, albo wychodzicie, wychodzicie na, na zero, tak? Spójrzmy jeszcze szybko tutaj na, na statystyki. Ok, saldo, jak widzicie, się dosyć szybko, dosyć szybko podwyższa. W tym momencie już kolejne niepotwierdzone saldo to pół RavenCoin, ale tak jak mówię, bloki dosyć szybko tutaj wpadają, a to, że nagroda jest, jest w wysokości pięciu tysięcy nowych RavenCoin w przypadku nowego bloku, więc tak to szybko i fajnie wygląda. Ok, jeśli macie jakieś pytania odnośnie kopania RavenCoin czy też innych, innych altów, serdecznie zapraszam do zostawiania pytań w komentarzach pod filmem. Jeśli Wam się ten odcinek podobał, zachęcam do zostawienia kciuków w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejny content. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki, do zobaczenia, cześć!